Po jedzeniu czas na mycie zębów, a zęby wybielam, jak umyję już pastą, sobie olejem kokosowym po to, żeby właśnie wybielić moje zęby i właśnie takiego tipa Wam daję, bo skoro jest to moja poranna rutyna. Jest tłoczony na zimno i nierafinowany. Ja już jestem przy wykończeniu i powiem Wam, że są efekty. Także polecam. Dobra kochani, ja już się ogarnęłam, zrobiłam makijaż i powiem Wam, jakich kosmetyków dzisiaj użyłam. Korektor z Lovely w odcieniu Vanilla. Podkład z Rimmela Stay Matte w kolorze Light Ivory. Nie wiem, jak to się czyta, nieważne. Dwa bronzery, które zawsze na co dzień używam, też są z Lovely. Rozświetlacz również z Lovely. Puder. Nie wiem czemu, ale mam dużo firmy z Lovely. Z Evelina mam pomadeczkę. To jest kolorek 08. Pomada do brwi z Inglota, niezmiennie numerek 12. Tusz do rzęs z Maybelline Lash Sensational.
Zrobiłam cienką kreskę z Evelina eyelinerem, takim w pudełeczku, nie wiem jak on się nazywa. I na to wygląda, że to jest wszystko, więc dzisiaj mam ciekawy w sumie dzień, bo przychodzi do mnie Maja i dzisiaj idę też na trening, na tańce i zobaczę, czy pójdę jeszcze na siłownię. Jeszcze się wszystko okaże. Teraz siedzę i za chwilę lecę na dwór. No i my już byłyśmy... <laughs> My już byłyśmy na dworze, nagrałyśmy takie TikToki, zrobiliśmy zdjęcia. Jest ze mną Majcia. Także teraz idziemy do KFC coś jeść. Wiem, że niezdrowo, ale idziemy jeść, bo jesteśmy głodne. I co dalej będziemy robić? Na pewno live'a. Na pewno live'a zrobimy na TikToku, ale to wszystko będziecie widzieć. No. Patrzcie, jak niezdrowo się odżywiamy. Cóż, czasem można sobie pozwolić. Lipton i jedzonko, już zjedzone. Patrzcie, co teraz robimy ciekawego. Robimy live'a sobie. Tak opieram wodę. Także... I tu są moje rękawiczki na siłkę. Także też spoko. Super! No. No i to tyle, co się u nas zmieniło w sumie. Co zrobiłaś?
Wyszłam z live'a.
Ale fokus. O mój. <laughs> Czekaj, a teraz ty będziesz wykopał. Tu? Ja. Ja. Jak to Kuba doda na vloga, to pozdrawiam. Pozdrawiam wszystkich, którzy chcą być pozdrowieni. Patrzcie, jaka dziś rozpusta. Maja, co się z nami dzieje?
Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia.
Ale to jest tak, tak cholernie dobre.
Zabieram.
No, bierz, częstuj się. A tu dalej live leci i jest 16:15. Ja o 17:00 lecę na tańce. A Maja idzie do domu, a ja się później do was odezwę. Może pojeździmy dzisiaj autem. Co ty na to?
O Boże.
No, będę możliwe, że jeździć autem. Niesamowite. Bum.
Wielki Czwartek?
Tak? Dzisiaj Wielki Czwartek? A, nieważne. Dobra, moi drodzy, ja już idę na tańce. Majcia już leci do domku. Także mam nadzieję, że w ogóle coś słychać, że nie wieje aż tak.
Nie.
I na tańcach chyba nic nie będę... Dobra, zatrzymaj się. Na tańcach chyba nic nie będę nagrywać. <laughs> Także możesz się pożegnać.
Do widzenia wszystkim.
Do widzenia wszystkim. No. A ja lecę na tańce. Na tańcach nie będę nagrywać, ale może coś na siłowni nagram później, bo chyba pójdę jednak.
<laughs> Jednak.
Trzymaj kciuki. Także pa, do później. Oliwia.
Hejka.
Hej. Hej.
Mogę buziaczki?
No proszę.
Dobra, dwa treningi dzisiaj odhaczone. Jestem padnięta, czekam na mamę, bo no, ale trochę się zmęczyłam, powiem wam. Jakby coś, chodzę do formy tu, gdzie jest aquapark w Koszalinie, jakby ktoś się pytał. O, akurat mama przyjechała. Dobra, zabieram was ze sobą. Chyba zawraca. Albo mnie nie widziała. Dobra. Dobra, widzi mnie. Już to auto widzieliście <laughs> nieraz. Cześć! Cześć. Mamuś, mam dla ciebie propozycję. Co ty na to? Żebym się... Co się stało?
Nie, nie.
A, co ty na to, żebyśmy pojechały na chwilę i żebym sprawdziła po raz drugi swoje możliwości na vlogu. Taki kawałek tylko przejechać. Dobra. Dobra. Widzicie? Kurczę, muszę zapiąć pas. Będziecie mieli okazję zobaczyć mnie po raz drugi za kółkiem, ale tak szybciutko. W sumie mama mi nie będzie nic mówić. O, zrobimy tak, że mama nic nie będzie mi mówić. Dobra, teraz przesiadanka. Już się nie boję tego zdecydowanie. Proszę, trzymaj aparat.
Mhm. Już się nagrywa się?
Nie, no wsiadaj. Elo. <laughs>
Firmowy samochód! <laughs>
Dobra, teraz już się nie boję, muszę się tylko podsunąć. Mogę już?
Poczekaj. Sprzęgło.
No nie wiem.
Jedynkę.
Sprzęgło jedynka. Jest jedynka?
Mhm. No proszę.
Pojechałem za pierwszym.
A, no.
No, czekaj. Aż sprzęgło nie puści. To jest gaz?
No może dwójkę.
Reklama.
Gazu dodaj.
Ceny w Biedronce.
No już hamuję.
Tylko od święta na wielkanocną
To weź.
Aha, bo to był hamulec.
Uważaj, uważaj. No i sprzęgło i dwójkę.
Minimum 20% taniej, a papryka czerwona tylko 5,99.
Kochani.
Bułka z masłem.
Bułka z masłem za pierwszym razem, tylko hamulec wcisnęłam.
<laughs>
Dobra, sprzęgło dwójka.
Po prostu twoja. W tę niedzielę sklepy są zamknięte. Zapraszamy w tygodniu.
<laughs> Teraz to już spoko, ziomki.
Zwolnij, zwolnij.
No, wiem, wiem.
Wolnij. Sprzęgło.
Tak, usztywniam.
Dystrybutor okien, drzwi i bram renomowanych marek.
Luz i no już.
Kołobrzeg ulica Sienkiewicza 14 i Koszalin Lechicka
Dobra.
No, teraz trzeba.
Dobra, to teraz musisz znowu jedynkę.
42. Drewland-okna.pl.
Jedzie coś z tyłu?
Oddychamy głęboko.
Nie. Oj.
Nie, nie jest pan przeziębiony.
No, ruszaj. Zwracaj, kręć, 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 kręć.
Pewnie pan pali?
Niedawno rzuciłem.
A kaszel palacza pozostał.
Dobra.
Proszę zastosować Detusan.
Prostuj.
Pastylki Detusan zmniejszają częstotliwość
Ekstra!
Teraz co?
kaszlu, a do tego działają ochronnie na błonę śluzową gardła.
No jedynkę, no dwójkę.
Dwójka?
Detusan pomógł wielu moim pacjentom.
Ale musisz troszkę szybciej jechać.
Panu też pomoże.
Wyrób medyczny Detusan. Uwolnij się od kaszlu palacza. Palenie szkodzi zdrowiu. Dolegliwości układu oddechowego wymagają diagnostyki w celu ustalenia ich przyczyn.
Puść sprzęgło. Teraz
To będzie ostatnia reklama.
Co tu jest na drodze? No, także pozdrawiam serdecznie. Ja już się mogę sobie pojeździć.
sprzęgło. Dobra.
Dobra, będę omijać ludzi. I w ogóle zjechać na ten pas?
Kasia, nie.
No ale przecież stoi auto.
Teraz tak. No, teraz na ten.
Jak?
Tam.
Aha.
W samochód.
Mogę już?
Tak, tak, tak.
Mogę, trzeba przyhamować? Dobra, przyhamuję.
No.
Polowanie, tym razem nie na czarownicę, a na Pokémon. I w kinie 31 maja trafi film
Moi drodzy, co tu się dzieje? Jedziemy!
Jedziemy, dawaj, malina.
Ale czad. Co? Na lewy?
A kawałek powstał na współpracy
O, jeszcze takich manewrów to nie wykonywałam. Dobra. Super. Także pozdrawiam. Trzymajcie się, cieplutko, do zobaczenia w domu. <laughs> Ja już mam swoją wymarzoną kolację potreningową, także białeczko wlatuje, serek wiejski, końcówka z rana, kanapeczki, herbatka biała i mortalcio w tle, którego sobie puszczam. Także życzcie mi smacznego, a jeżeli wy jecie, to również życzę Wam smacznego. Wiecie co, kochani? Jest 21:30. Lecę zmywać makijaż. Już bez niego mnie widzieliście. Przebrać się w piżamkę i lecę spać, bo jestem na maksa zmęczona. Ziewam i mimo, że sobie siedzę na telefonie, to już mi się nie chce, szczerze. Te wolne to jest coś też dobrego, a czasem też coś złego, bo gdzie nauka? Ale w sumie co ja narzekam, co nie? Jak mam dobrze, to niech tak będzie. Także ja się z wami żegnam. Życzę wam miłego dnia, nocy, wieczoru. No więc trzymajcie się, łapka w górę, subek koniecznie i dzwoneczek. I skomentujcie ten filmik. Także pa pa!